Grzegorz Bielski. Czy Alan Czerwiński to prawy obrońca czy prawy pomocnik?
Prawy obrońca.
Czy kolejnym krokiem w karierze będzie klub zagraniczny?
To ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Na razie skupiam się na Arce Gdynia.
Czego brakuje, aby osiągnąć formę sprzed kontuzji?
Myślę, że z każdym kolejnym meczem będzie coraz lepiej.
Bartosz Sawicki. Gdyby Lech wpłacił klauzulę, zdecydowałbyś się na transfer?
Nie ma takiego tematu
Gdzie lepiej czujesz się na boisku? Obrona czy pomoc?
na obronie.
Jak oceniasz swój drybling?
Pracuję nad nim, na pewno będzie coraz lepiej.
Kto jest najlepszym kumplem w szatni?
Kopi, Kuchcik, Śliszu, ale ze wszystkimi staram się mieć dobry kontakt.
Eloziom cztery. Alan, przedłużysz kontrakt z klubem, czy planujesz wypełnić obecny i odejść po wygaśnięciu kontraktu?
To znaczy ja nie planuję takiego czegoś. Mam jeszcze rok kontraktu do końca, no i, i no, ciężko powiedzieć. Na razie skupiam się po prostu na najbliższych meczach i, i chcę udowodnić swoją wartość.
Łukasz Szenkiel. Jak często masz okazję jeździć do rodzinnego Bukowna, gdzie również mam rodzinę?
Teraz rzadko, bo urodziła mi się córeczka i, i, i to już jest takie troszeczkę cięższe organizacyjnie.
Mateusz, jaką książkę ostatnio przeczytałeś?
Nie czytałem, bo nie mam czasu, wolny czas spędzam z córeczką.
Mateusz Olearczyk. Co skłoniło Cię do gry dla Miedziowych i jak czujesz się w klubie być jednym z lepszych zawodników tego zespołu?
No, Zagłębie było mocno zdeterminowane, żeby mnie pozyskać i yy, ja też chciałem do Zagłębia przyjść i to jakby tu mo- można powiedzieć, że to był mój taki pierwszy wybór.
Zagłębie Lubin unofficial fanpage inny niż wszystkie. Alan, czy miałeś kontakt z Jerzym Brzęczkiem, gdy został selekcjonerem? Jesteś na orbicie jego zainteresowań?
Mam nadzieję, że jestem.
Mateusz Konsewicz. Jak zaczynałeś swoją przygodę z piłką nożną?
No, na osiedlu pewnie, jak, jak większość chłopaków.
Mateusz Karol Budkiewicz. Co Cię zachęciło do gry w piłkę nożną?
No, myślę, że koledzy, bo wtedy wszyscy grali.
Paweł Lewera. Czy czujesz się w Lubinie dobrze?
Bardzo dobrze się tutaj czuję.
Oskar Jakowicz. Jaki jest Twój ulubiony klub na świecie?
Zagłębie Lubin.
Konrad Makowski. Jak wspominasz czasy w S M S Bielsko?
No, bardzo dobrze.
Szymon Sakson. Czy boisz się, że Twoja kontuzja może znów się odnowić?
Nie myślę o tym.
Dawid Anduszojc. Jak wiadomo, byłeś w kręgu zainteresowań Legii Warszawa. Miałeś jakieś rozmowy z tym klubem?
Ja nie rozmawiałem.
Wiktor Wojniusz. Dlaczego numer czterdzieści cztery na koszulce?
Dlatego, że czwórka była zajęta.
Maciek Rudziak. Kto jest Twoim idolem?
No, myślę, że na mojej pozycji Łukasz Piszczek.
Jakiego zawodnika lubisz najbardziej w Ekstraklasie?
Znaczy lubię. No, na pewno fajnie wszedł do Ekstraklasy Dani Ramirez z L K S Łódź.
Gdzie zacząłeś grać jako junior?
W Bukownie. W W swoim rodzinnym mieście.
Celestials. Jak Ci się podoba gra na nowej pozycji?
No, staram się wykonywać swoje obowiązki najlepiej, jak potrafię.
Kubik dwa tysiące cztery. Gdzie można Cię spotkać?
No, na pewno na spacerze z córeczką, z psem, bo często wychodzę z nimi na spacer także.
Strzechowski piętnaście. Na jakiej pozycji chciałeś zawsze grać? Kto jest Twoim ulubionym piłkarzem?
To znaczy, jak byłem gdzieś tam w wieku juniora i wcześniej, no to wiadomo, że na środku ataku, bo tam najwięcej bramek się strzelało, a od wielu lat skupiam się, żeby doskonalić swoją pozycję, czyli na prawej obronie. A kto jest moim ulubionym piłkarzem? Łukasz Piszczek.
Lila Widlak. Co Cię motywuje do gry?
Myślę, że chęć bycia najlepszym.
Dudi siedem. Kiedy siatkonoga?
W każdym, w każdej wolnej chwili.
Zulaska. Czy zadawał Pan sobie kiedyś pytanie, czy dobrze Pan zrobił, wybierając piłkę nożną?
Nie zadawałem sobie, ale jestem szczęśliwy, bo robię to, co kocham.
Człowiek sąsiad. Co się Panu najbardziej podoba w Lubinie?
No to, że to jest takie spokojne miasto. Ja lubię jakby spokój, ciszę i, i to mi się najbardziej tutaj podoba.
Co najmniej się Panu podoba w Lubinie?
No nie, nie mam żadnych minusów.
Jak się Pan relaksuje?
Spędzam czas z żoną, z córeczką i z pieskiem.
Jak się Pan motywuje?
Motywuję się, a ja nie potrzebuję jakiejś tam motywacji. No chęć bycia najlepszym na swojej pozycji, to mnie motywuje.
Kubox dwadzieścia trzy. Kto jest Pana autorytetem?
Lubię oglądać mecze y, najlepszych piłkarzy na świecie, czyli gdzieś tam Barcelony, Realu i tych topowych drużyn.
Queto Sark dziewięćdziesiąt dwa. Piłkarski idol?
No, Łukasz Piszczek gra na mojej pozycji, jest y, Polakiem, także
Domin zero zero jedenaście. Czy dobrze jest Ci w Zagłębiu?
bardzo dobrze.
Czy dobra jest atmosfera w szatni?
Bardzo dobra.
Szymon Swies pięćdziesiąt dwa. Myślisz, że gdyby nie kontuzja, to miałbyś szansę zagrać w reprezentacji?
Mam nadzieję, że jeszcze zagram. Wasze wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Potrzebujemy Was w sobotę o siedemnastej trzydzieści w meczu z Arką. Liczymy na Wasze przybycie na stadion. Jesteście naszym dwunastym zawodnikiem.